Go Buster!
Jest jasny, słoneczny dzień. Buster i Cozy Ku wybrali się na plażę. Grają w piłkę siatkową. Spójrz, rekin Szam chce się przyłączyć do gry. Cozy rzuca piłkę do Szama. O rany! Piłka pękła na ostrych zębach Szama. Ups. A co to takiego? Czy to mapa skarbów? Rety, tam jest zakopany skarb. Zakopano go na tej bezludnej wyspie. Ale jak przyjaciele przedostaną się przez wodę? Myślę, że Buster ma pomysł. Rany! Buster zbudował pochylnię z piasku. Brum! Jedzie Buster! O nie! Plusk! Buster nie dał rady skoczyć tak daleko. Chyba będą musieli spróbować czegoś innego. Co zobaczył Cozy? Olbrzymi liść lilii wodnej? Może uda im się przepłynąć na nim na drugą stronę. Cozy rusza jako pierwszy. O, o, Cozy się zatrzymał. Buster pchnął go zbyt słabo. Cozy próbuje wiosłować, ale tylko kręci się w kółko. Na szczęście Szam może popchnąć go do brzegu. Dzięki, Szam! Ale wyspa wciąż jest daleko. Co to takiego? Szam ma tratwę. Teraz przyjaciele z łatwością przepłyną na drugi brzeg. Dotarli do wyspy. Czas na poszukiwania skarbu. Miejsce oznaczono literką X. Czy ten X wskazuje na skarb? Nie, to tylko gałązki. Czy ten X wskazuje na skarb? Nie, to tylko wodorosty. A może ten X? Hurra! Skrzynia pełna skarbów! Dobra robota, Cozy. Tylko spójrzcie na te błyskotki. A co to? Złota piłka. Przyjaciele mogą znowu pograć w piłkę. Tym razem piłka nie pęknie. Świetnie się spisaliście.